Piłsudskiego. Kiedy Piłsudski przejmował władzę, miał poparcie Polskiej Partii Socjalistycznej, miał poparcie polskiej lewicy, która liczyła na to, że Piłsudski rozwiąże Sejm, która liczyła na to, że Piłsudski stworzy rząd lewicowy i podejmie program radykalnych reform społecznych. Ale Piłsudski tak nie zrobił. Stworzył rząd pozaparlamentarny, nie wprowadzał radykalnych reform społecznych. Co więcej, wyciągnął rękę do polskiej prawicy. Oto bowiem już w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Piłsudski dwudziestego piątego października gościł w siedzibie Albrechta Radziwiłła w Nieświeżu, gdzie odbył się zjazd polskiej arystokracji. Konserwatywni ziemianie okazali daleko idącą chęć współpracy z rządem. Punktem kulminacyjnym tego zbliżenia polskich ziemian, polskich konserwatystów z obozem sanacyjnym był zjazd w Dzikowie we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, w którym uczestniczył Walery Sławek, jeden z najbardziej zaufanych współpracowników Józefa Piłsudskiego. Konsekwencją tego swoistego porozumienia było wejście do rządu Meysztowicza i Niezabytowskiego, przedstawicieli polskich konserwatystów. Dlaczego ku zgorszeniu lewicy Piłsudski wprowadza do rządu konserwatystów? Dlaczego wyciąga ręce do polskiej prawicy? Bo jak już mówiłem, Piłsudski miał koncepcję budowy ruchu ogólnonarodowego, ruchu ponad podziałami ideologicznymi czy politycznymi. Piłsudski miał już w swoim obozie wielu ludzi o poglądach lewicowych. Brakowało mu znaczących postaci z prawej strony. Stąd ten ruch w kierunku polskich konserwatystów. Ale chodziło jeszcze o coś bardzo ważnego i istotnego. O osłabienie narodowej demokracji. Środowiska ziemiańskie, środowiska konserwatywne były związane od wielu lat z ruchem narodowym. Teraz Piłsudski przeciągał je na swoją stronę. W jakiejś mierze ten manewr się uda, co pokażą wybory w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.